Mm, no cześć. Mnie nawet dawno nie było. No nawet filmów, gameplayów nie było. Jeden niedawno chciałem wrzucić. Prawa autorskie były do muzyki jednej. No i nie mogłem. Potem to nie, <laughs> mi się nie chciało edytować tego od nowa. Dobra. No ale dzisiaj przychodzę z takimi drzwiami automatycznymi. Działają oczywiście. Początek musimy zrobić pistony z mm, szkłem na tak pozycji takiej, że to będzie działało ze sobą. Mm, Zostawiamy dwa bloki przestrzeni i wykonujemy to samo, takie jakby lustrzane odbicie. Teraz po jednej i drugiej stronie kładziemy kamień, a na kamieniu musi być redstone. Następnie obok kamienia czy innego bloka też kładziemy redstone. Następnie kamień i czerwoną pochodnię. Czyli to będzie zamknięcie. Teraz możemy zrobić to nawet w dwie strony, bo potrzebujemy bardzo mało. Potrzebujemy przestrzeni troszeczkę i no, kilku minutek, bo to nie za dużo zajmuje. Musimy wziąć tylko połączenie na dwie kratki, jak to było? Eee, wysokości.
I tak za bardzo to nic. No, połączyć to jeszcze czerwonym proszkiem. No i w sumie tyle. Można też sobie zabudować, żeby ładnie wyglądało. I ja brałem troszeczkę inny sposób u siebie, ale ten uznałem, że będzie wam łatwiej zbudować i nie będziecie się gubili. Bo ja się w tamtym gubiłem. Ale sobie przypomniałem, ale mam przecież jeszcze łatwiejszy sposób. To łatwiejszy sposób pokażę. No i tak się stało. Musimy oczywiście na kamień, do którego jest przyczepiona pochodnia z czerwonego kamienia, połączyć, ponieważ inaczej to nie będzie działało. Sam dobrze o tym wiem. Mm. Tutaj tak samo. Teraz musimy tak połączyć, bo inaczej nie będzie działało przewodzenie. Dlatego łączymy. Możemy już dać w sumie pół płytki. I teraz szybko z drugiej strony robimy. Tu nie? Tu. Czemu ja niszczę ziemię cały czas, to nie wiem. Ja mam jeszcze kilka poradników następnych, dlatego będzie łatwo mi na razie się odnaleźć. Mm. Lepiej, żeby właśnie jakoś to wyglądało coś takiego na obudowie. Mówię wam, będzie lepiej. I w sumie jak robicie tak jak ja teraz tą obudowę, to nawet możecie sobie robić sprawdzenie jakby, że będziecie sobie wchodzić gdzieś ukryte wejście będziecie mieli do tego i po prostu będziecie mogli sobie sprawdzać, jak nie będzie wam coś działało. Nie tutaj, tylko tutaj. Dobra. Ja budowę robię i wam pokazuję, jak lepiej zrobić.
No i za ten czas w sumie to bym chciał podziękować, że mnie tak bardzo lubicie. W sumie to dziesięć miesięcy temu było, ale dopiero niedawno wziąłem sobie, weszłem na YouTube Studio. Ja lapka często nie używam, a to na lapku musiałem, bo normalnie nie mogę, bo mi internet się wiesza, bo po prostu jest dużo ludzi, więc nie miałem jak sprawdzić i ostatnio patrzyłem sobie komentarze i zauważyłem, jak pięknie umiecie mnie bronić, jakby. To wiele wyjaśnia, że mnie bardzo lubicie. Ym. Ogólnie też bardzo Wam dziękuję za sto trzynaście, może więcej już wyświetleń na poradniku, jak zrobić kurczakarkę. To był jeden prosty sposób. W sumie nie dla każdego prosty, bo niektórzy by mogli nadal nie wiedzieć. Chodziło bardziej jeden prosty sposób. Ja myślałem, że będzie jakieś pięć dziesięć wyświetleń, a tu takie sto trzynaście. Jakby jeszcze tego było mało, to teraz właśnie dlatego robię poradniki, będę robił więcej. No już widać, że baguję. Będę robił poradniki tylko dlatego, że widać, że wy lubicie poradniki i często wam się raczej przydają. O, ja tam sobie robiłem to bardzo podobne, ale to jest ładniejsze. I oczywiście działa. Inna obudowa też działa. Więc jak najbardziej uznaję to, że działa. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się do następnego poradnika. Cześć!